17 sierpnia. Wybieramy się na trasę. Kawa kawusia jako doping. Coś bardzo dobrego na śniadanie.
Niezdrowego.
I ruszamy za jakiś czas. No, za jakąś godzinkę. Przed trasą Bożenka jeszcze podlewa kwiatki oczywiście, bo kwiatki najważniejsze. Auto gotowe. Dzisiaj mamy człowieka, serwisanta, będzie nam rowery wyciągać. Proszę, Jacek, <laughs> to jest nasz serwisant dzisiejszy. <laughs> Pójdzie w świat. O, jak najdalej, zaczekaj, nie.
Ja tam pójdę.
Trzyma się na pedale, jest dobrze, Bożenko.
Ale nie zamkniesz klapy, no co z tego, że nie?
Jak nie zamknę?
No normalnie, bo wystaje, no jak nie zamkniesz klapy? No normalnie, bo wystaje, no jak nie zamkniesz klapy? Pytasz się, no jak można nie zamknąć?
To ona krzyczy na stronę Kamieńczyka i do Międzylesia powrót.
To się okaże.
To się okaże.
Trzeba wystąpić.
Mhm. I tu się znowu zaczyna jazda pod górę. Nie ma. Zlituj się. No, jesteśmy w tej chwili na popasie. Tu gdzie Bożenka mnie ostatnio głaskała po głowie tak miło.
Tak? To tutaj tak było?
Ciekawe, czy to się powtórzy, ale wątpię.
No chyba tak.
Wątpię.
Może niekoniecznie w tym miejscu.
No właśnie.
A zobacz, ale tak teraz zmieniając temat.
Już się <laughs> wymiksowuje. No to już zmienia temat, nie chcę głaskać.
To są te same, co ja
I tutaj schodzimy z asfaltowej drogi w las. No, niby asfaltowej. O, tam dalej do Lesicy, a my tędy. Tu jestem przy fajnym wodopoju, tylko ręce mam za krótkie, muszę czekać na Bożenkę. Na rękę, na rękę. Już, jeszcze proszę.
nie?
No i tak, moja wodzianka.
Wspólnymi siłami.
No, jesteśmy na przewyższeniu i jest fajnie. Ruszam przodem, tym razem.
Czyli przy paśniku w lewo.
Tak. O, to jest jazda.
Tydzień temu byliśmy tutaj. Pojechaliśmy prosto tam. A dzisiaj pojedziemy tam. W stronę Kamieńczyka. Zaraz Bożenka przyjedzie.
Czyli tu, tak?
Tak, tak. Poszła, a ja gonię. Dzień dobry.
Dzień dobry. Pomyliło mi się z tamtym rozjazdem, wiesz, no.
Tak, tak. O,
Może być różnie z tą drogą.
terenowa.
Dobrze jest.
Droga nierówna, ale dajemy radę. Bożenka trochę zostaje z tyłu, nie wiem dlaczego. O, proszę. Poszła jak burza.
A.
To jest kobieta. Kobieta dynamit.
Siadamy na
Znowu dzień dobry pani.
O, dzień dobry, ale co za spotkanie.
No prawda?
Nieustające.
Proszę bardzo.
Jak na razie. Mnie się wydaje, że prosto, ale to...
No. No to jedziemy.
Także raczej to ruszę, jest już.
Ruszamy.
Z góry jest.
Wszystko widzące oko. Bardzo ładne.
No to takie właśnie, wiesz, symbol
Bardzo ładne. I proszę.
oka Bożego.
I tu mieszka sobie myszka. I co? Mieszkasz pod krzyżem?
Może jej coś jest, że ona...
Myszka? Nie, ona tam mieszka sobie. Ja ją znam.
Maleńka. Zainteresowała. No
Także to jest mysz, która mieszka pod krzyżem.
tak, słuchaj.
Znaczy krzyż ukradli, nie?
A czy ona się wygląda? 1827 jest data.
I nic więcej.
Nic więcej. Proszę bardzo. O, teraz tak fajnie się zrobiło.
Ruszamy do boju. A zaraz wjedziemy w las.
Można by się poopalać. No, proszę cię.
Była musiała być wcześniej z Iwaną.
Piękny widok.
Prawda?
Cudowny.
Pięknie. Zresztą
Jesteśmy na przewyższeniu i teraz mamy przepiękny widok na. Zaczynamy od lewej strony.
no, nasza góra.
Igliczna i nasz dom. Tutaj Czarna Góra. Tam Śnieżnik. Mały Śnieżnik, Goworek, Trójmorski Wierch, Slamnik.
Tak, a tak naprawdę.
A zaczekaj troszeczkę. A tam ostatnie pasmo gór, Pradziad. Wyraźnie widać na Pradziadzie antenę. Dokładnie na wprost nas. I po prawej bliżej na tym paśmie Kraliki i klasztor. I aleje widać. No i zapomniałem jeszcze dodać, że to miasteczko na dole to jest Międzylesie. O proszę, tu jest Międzylesie.
A możesz się tak jakoś tego balotu tam sobie.
Dobrze. O. No jest kobieta dynamit. Kobieta dynamit. Reklama <laughs> siana. No i zasłużony posiłek. Zanim słońca nie zasłonią chmury. W takich okolicznościach przyrody. Da się żyć? Da się żyć. Da się żyć, panie Bożenko?
No pięknie.
Da się.
Droga, nowy dom, a powyżej granica. A tu Maciuś. Batonika je. Batonika je. To Grześ czy Maciuś? Maciuś z Grzesiem. I co, dobre?
Reklamujemy mega grześki, są przepyszne, zwłaszcza po wysiłku w górach. Czy to nie jest zakątek Pana Boga?
Tak, jest jak najbardziej.
Jest.
Śpiewaj, śpiewaj,
Pani Bożenko, pytanie do Pani. Czy zadowolona jest Pani z dzisiejszego wyjazdu?
Bardzo, proszę pana, po prostu jestem zachwycona.
No, takiej oczekiwaliśmy odpowiedzi zresztą.
Takie piękne miejsce.
Wszystko się zgadza. Miejsce rzeczywiście piękne, słoneczko. Słońce świeci, ptaszek kwili, może byśmy <laughs> coś...
13 już jest.
13 minęła, jedziemy, bo sklep monopolowy otwierają. No właśnie, też tak dużo tutaj znalazłem. Nie, nie, no to ty tam sobie zbieraj, ja tutaj. No tutaj to już jest bardzo dużo. Widać, ludzie tu na spacer nie chodzą.
Pojedli? Możemy wrócić przecież tutaj też.
My poszliśmy tam. Ale to już jest...
Nie, dawniej była kaplica cmentarza. A ja dam dziewczynę po słowackiej. I skończyliśmy dzisiejszą trasę. Było bardzo przyjemnie. Dużo lżejsza niż ta poprzednia do Lesicy, bo po przewyższeniu już mieliśmy praktycznie tylko zjazdy. Pogoda dopisała, jest super.